Mój ulubiony przypon. Moim ulubionym przyponem jest klasyczny DRig, czyli przypon z pętlą D wykonany ze sztywnego materiału. Przynęta znajduje się bardzo blisko haczyka, przez co przy braniu karp, kiedy tylko pobierze kuleczkę, automatycznie haczyk wbija mu się w dolną wargę. Przypon jest zarówno świetny do rzutu, jak i do łowienia z wywózki. Jego wielkim plusem jest to, że się nie plącze podczas rzutu, ponieważ konstrukcja tego zestawu i sztywność tego materiału, z którego jest wykonany, odpycha nam cały przypon od ciężarka, od klipsa, od miejsc, gdzie zazwyczaj się przypony plączą. Jest bardzo uniwersalny ze względu na to, że mogę go wykorzystać do przynęty tonącej, pływającej, zbalansowanej, więc praktycznie 90%, może nawet 98% mojego łowienia jest właśnie na taki przypon. To teraz od A do Z pokażę Wam, jak taki przypon wykonać. Żeby wykonać mój ulubiony przypon DRig, zaczynamy od obcięcia sobie około 25-30 cm 20-funtowej Illusion. Następnie bierzemy haczyk. Haczyki, których używam do tego przyponu, to Stiff Rig Beaked w rozmiarze 6 lub 4, w zależności od przynęt, których używam. Tym razem będzie to przynęt do 16 mm waftersa, więc haczyk w rozmiarze 6 w zupełności nam wystarczy. Przekładamy Illusion od wewnątrz do zewnątrz przez oczko haczyka, około 4-5 cm i około 18-20 razy owijamy dłuższym końcem wokół trzonka haczyka.
Przy tym staramy się, żeby zwoje były równiutko, jeden przy drugim, żeby nam nie wyszły jakieś dziwne kombinacje tutaj na trzonku. O. Po owinięciu trzonka haczyka dłuższy koniec Illusion przekładamy od zewnątrz do wewnątrz, czyli tak jakbyśmy wiązali klasyczny węzeł bez węzła. I tak to na razie wygląda. Następnie na krótszy koniec musimy założyć sobie Micro Ring Swivel. Jeden wystarczy. Oczywiście przekładamy go przez kółeczko i z powrotem przez oczko haczyka. Wychodzi nam taka piękna pętla D. Ją możemy sobie zrobić większą lub mniejszą. Ja z reguły robię taką średnią, że tak powiem. Przytrzymujemy. Wolny koniec przycinamy i przypalamy. O, przez to, że jest przypalone, materiał nie przejdzie nam z powrotem przez oczko i przypon praktycznie mamy gotowy. Pozostało nam tylko jeszcze założyć anti-tangle sleeve, czyli rureczkę antysplątaniową, która jednocześnie przy założeniu na krętlik do szybkiej wymiany nam zabezpiecza przypon, aby nie spadł. O. Tutaj zwykła pętelka. Ja podczas wiązania tej pętelki, jak mam materiał w takiej pozycji, lubię jeszcze tutaj obrócić sobie to. Wtedy nam się robi ładna ósemeczka. Pomogę sobie igłą. O. Ładnie nam się zaciągło. Wolny koniec obcinamy.
I tak wygląda praktycznie już gotowy przypon. Teraz w jaki sposób założyć przynętę na krętlik? Jakieś 10 cm bait floss. Przekładamy przez oczko krętlika. Przynęta na igłę. Przeciągamy. Staramy się, aby krętlik wszedł nam w przynętę aż do kółeczka. Powstałe wąsy obcinamy. Przypalamy. Zapalniczką przyciskamy. To nam będzie pełniło funkcję stoperka. I przynęta swobodnie może sobie po tej pętli D się poruszać. I to jest właśnie mój ulubiony przypon. DRig, czyli klasyczna pętla D. Bardzo uniwersalny, sztywny przypon do przynęt zarówno tonących, pływających, jak i zbalansowanych. Jeżeli chcemy wykorzystać ten przypon do przynęt pływających, wystarczy, że użyjemy troszeczkę pasty Tungsten Rig Putty i po prostu nałożymy na przypon w pożądanej odległości. O. Równie dobrze możemy użyć tej pasty tak samo łowiąc na przynęty tonące. Wtedy mamy pewność, że przypon leży nam płasko na dnie. No ale ja raczej byłbym za tym, żeby używać tego do przynęt pływających. Tak to się wtedy prezentuje.